To by było uzależnione bezpośrednio od stałych godzin. Dlatego tu jest możliwość także wprowadzenia czegoś, co się nazywa wschodem i zachodem słońca. No i wschód słońca po angielsku jest nazywany sunrise, a zachód, który jest użyty tu poniżej, sunset. Czyli wpisując słowo sunrise samo, bez tych minus 60, oznacza, że startem, czyli rozpoczęciem tego przedziału czasowego, kiedy będzie obowiązywała tutaj jasność 55% i opóźnienie 150 sekund, będzie wschód słońca dla Twojej lokalizacji. Ta lokalizacja zostanie wzięta bezpośrednio z miejsca, gdzie jest umiejscowiona Twoja centrala. Jeżeli za słowem sunrise lub sunset dodamy plus lub minus, to tu możemy określić ilość minut, tym razem minut, które będzie odejmowane lub dodawane do tej godziny.